Drodzy Państwo, zaczynamy zatem dzisiejszy wieczór tyrmandowski. Jak pewnie Państwo wiedzą, ten dzisiejszy wieczór też nie przypadkiem, ponieważ mamy właśnie rok Tyrmanda, czyli stulecie jego urodzin i właściwie wszędzie mówimy, w całej Polsce mówi się o Tyrmandzie. W dużej części oczywiście w kontekście literackim związanym z Tyrmandem, bo jeśli dzisiaj pytamy o Leopolda Tyrmanda, no to mówimy o powieściach, opowiadaniach, nowelkach i jego literackiej działalności przede wszystkim. Natomiast ja dzisiaj raczej chciałbym Państwu pokazać te mniej znane twarze Tyrmanda, związane z muzyką, właściwie z kulturą jazzową, tak ją roboczo czasami nazywam, ale również z filmem, czy z polską kinematografią, bo mało kto dzisiaj pamięta, że przecież Tyrmand był również, albo próbował być, scenarzystą. I czasami te jego scenariuszowe, twórcze prace na potrzeby polskiego kina bywały niezwykle udane. Szkoda, że nie mógł już ich kontynuować, a biorąc pod uwagę później zakaz publikowania przez Tyrmanda, cały ten proces zakończył się jego wyjazdem do Stanów Zjednoczonych i zakończeniem tej najbardziej twórczej epoki, czy też okresu w jego życiu. Tak więc dzisiaj Tyrmand i owszem, ale bardziej jego literacka działalność w powiązaniu z muzyką jazzową i z polskim kinem, bo uważam, że są to takie wątki dziś mało znane, mało rozpoznane, ale co najważniejsze, rzadko podkreślane. Leopold Tyrmand tak naprawdę rozpoczął swoją muzyczną, animatorską, powiedziałbym, działalność dokładnie w tym obiekcie, czyli na ulicy Konopnickiej, w siedzibie IMKI. IMKA była organizacją, właściwie stowarzyszeniem młodzieży, męskiej młodzieży chrześcijańskiej albo chrześcijańskiej młodzieży męskiej, jak zwał, tak zwał i jak tłumaczył, to nie ma znaczenia. Natomiast ważne jest to, że IMKA była dosyć ważnym stowarzyszeniem po wojnie, tyle że jej zapleczem oczywiście były zdecydowanie tradycje amerykańskie. Stowarzyszenie było amerykańskie, miało korzenie amerykańskie. No i co pewnie Państwo też rozumieją, w czasach rozpoczynającego się głębokiego polskiego stalinizmu w drugiej połowie lat 40. tego typu organizacje nie mogły funkcjonować. To było oczywiste. W związku z czym IMKA także zaprzestała swojej działalności. Natomiast w Warszawie był to jeden z tych zachowanych budynków. No i oczywiście tam, kiedy cała ta elita kulturalna zaczęła zjeżdżać do zburzonej Warszawy, zniszczonej, zdewastowanej przez wojnę, Bardzo często zatrzymywali się właśnie w tym obiekcie, w którym również i Tyrmand spędził całkiem sporą część swojego życia w Polsce, powojennej Polsce. O tym zresztą dosyć barwnie opowiada film Marcina Krzyształowicza Pan T., o którym dzisiaj jeszcze Państwu opowiem. Natomiast Imka była dość szczególnym miejscem w Warszawie, niekoniecznie pełnym literatury, niekoniecznie pełnym kultury, nawet w najszerszym tego słowa znaczeniu, ale z pewnością była pełna jazzu. W Imce powstał jazz club, którego prezesem był Leopold Tyrmand i to on już w drugiej połowie lat 40. zaczął organizować imprezy jazzowe, taneczne, na których pojawiali się wielcy, późniejsi gwiazdorzy polskiej muzyki jazzowej. To jest akurat fragment takiego serwisu fotograficznego z wydawnictwa poświęconego Tyrmandowi, a właściwie poświęconego debacie, jaka odbyła się kilka ładnych lat temu z udziałem publicystów, dziennikarzy polskich dotyczącej właśnie tradycji tyrmandowskiej, tej spuścizny Tyrmanda w polskiej kulturze. Natomiast wśród tych imprez co najmniej kilka odcisnęło bardzo silny ślad w polskiej kulturze. W 1947 roku między innymi to Jam Session, właściwie pierwsza wielka jazzowa impreza, rok 1947. W Polsce nawet wtedy nie obowiązywał jeszcze socrealizm, który ogłoszono dopiero w 1949 roku, a który dotyczył wszystkich sfer kultury, nie tylko pisarzy, kompozytorów, ale również i jazzmenów, animatorów kultury. Ale w 1947 roku jeszcze i Imka, i Jazz Club Polskiej Imki, któremu przewodniczył wtedy Leopold Tyrmand, i jeszcze działał całkiem sprawnie i bez specjalnych zakłóceń, ale była to, jak wiemy, z historii końcówka. Ale jeśli chodzi o tą imprezę, istotnie była ona historycznie pierwszą wielką imprezą jazzową w naszym kraju. Sam Tyrmand o tym również barwnie opowiadał. To jest w ogóle ciekawostka, dlatego że Tyrmand no, z różnych względów, również z tych antypatii, które dzieliły Tyrmanda od ówczesnej władzy, nie udzielił specjalnie wiele wywiadów. Mówię tutaj o wywiadach dźwiękowych. A głos Tyrmanda jest, powiedziałbym, taką perełką dźwiękową. Tyrmand miał wadę wymowy, nie miał dźwięcznego R.
I właściwie z tego szeregu wielu nagrań, na przykład z festiwali w Sopocie w 56, w 57 roku, gdzie koncerty zapowiadało trzech konferencjerów, Tyrmanda łatwo wyłowić i rozpoznać, mówiąc krótko. Ale mimo wszystko Tyrmand również opowiadał o co najmniej kilku aspektach swojej działalności animatorskiej, wtedy jeszcze nie literackiej, i między innymi o tym jam session. Warto posłuchać, nie tylko dlatego, że głos Tyrmanda jednak zachowaliśmy dla takiej skarbnicy dźwiękowej historii polskiej kultury, ale również jego fragment tego wywiadu pięknie ilustruje to, w jaki sposób ta impreza się odbyła i jak przez Tyrmanda, co ważne moim zdaniem, została zapamiętywane. Proszę posłuchać.
Nadszedł dzień koncertu, to było w marcu. Niemal nie sposób było dojść do estrady. Ale kiedy stanąłem naprzeciw tej sali, kiedy zobaczyłem ludzi zwisających z sufitu, upchanych w najnieprawdopodobniejszych miejscach, kiedy wreszcie powiedziałem te parę sakramentalnych słów i kiedy rozsunęła się kurtyna i wkroczyli melomani grając Royal Garden Blues, to jakaś poszła taka iskra, jakaś taka eksplozja rozsadziła cały ten barak, że jest to chwila dla tych wszystkich ludzi, którzy w ten czas w tym baraku byli, zupełnie niezapomniana.
No i przypomnę, że to był rok 55, bardzo ważny rok w ogóle w dziejach tyrmandowskiej działalności artystycznej, również pisarskiej. 55 rok okazuje się zły. Jedna z tych najbardziej popularnych książek, powieści samego Leopolda Tyrmanda, która właściwie rozsławiła go niemal na całym świecie. Książka ukazała się w kilkunastu językach i do dzisiaj jest również w Polsce niezwykle popularna i wręcz zaczytywana. Natomiast wracając do jego jazzowej działalności, to Jam Session Number One było ważną, pierwszą imprezą w tamtym czasie, ale Tyrmand organizował ich co najmniej kilka. Miały one różny charakter, ale bardzo często pojawiali się tam artyści, którzy wtedy tworzyli środowisko jazzowe w naszym kraju i to był, jak wspomina Jan Ptaszyn-Wróblewski, to była bardzo niewielka grupa muzyków. Może było ich 20, może 25 w skali całego kraju. Proszę zobaczyć na plakat Studia 55. Mamy Carmen Moreno, Znakomitą ówcześnie, nie do końca jazzową, ale jednak śpiewającą swingową muzykę wokalistkę. Mamy Witolda Kujawskiego, członka Melomanów. Mamy Jerzego Matuszkiewicza, Dudusia Matuszkiewicza, którego znamy z późniejszej działalności filmowej i jako twórcy tych najsłynniejszych tematów i seriali, które przepełnione były swingiem, choć nie do końca była to działalność jazzowa samego Dudusia Matuszkiewicza. No mamy Witolda Sobocińskiego, później znakomitego operatora przecież filmowego. Mamy Jana Walaska, czyli złoty saksofon Warszawy. I mamy Andrzeja Wojciechowskiego, także trębacza melomanów. Pojawiał się Andrzej Trzaskowski, czyli ojciec Rafała Trzaskowskiego, którego znamy dzisiaj doskonale. Więc tych postaci było bardzo wiele, to środowisko było bardzo barwne. Ale ten rok 55 przygotował niejako to, co dziać się miało już rok później, w 56, 57. Rok 55, czyli mamy Złego. Właściwie w sensie literackim u Tyrmanda wszystko zaczęło się od tej książki. Tam jest dokładnie cała Warszawa opisana chyba po raz pierwszy z punktu widzenia postaci, której teraz, jak Państwo wiedzą, mamy pełno. Wystarczy włączyć sobie Netflixa i będziemy mieli takich złych na pęczki trochę. Od seriali po kina akcji i wszelkie kryminały. Ale w latach 50. w kraju pogrążonym w głębokim stalinizmie tego typu opowieści o jedynym sprawiedliwym z pewnością nie były jakoś specjalnie popularne, a cała Warszawa zaczytywała się w złym przecież. Ale w złym pojawiają się też takie wątki, które moim zdaniem później zaczynamy odnajdywać również w filmach, w których uczestniczył twórczo Tyrmand. Na przykład film Trzy starty. Właściwie taka opowiastka złożona z trzech nowel sportowych. Nowela kolarska, bokserska i pływacka. Jednej z nich pomysłodawcą jest Leopold Tyrmand. Co prawda jest ona kolarska, ale w wypadku trzech startów mamy też nowelkę bokserską. A przecież mówiło się o tym, a nawet sam Tyrmand mówił o tym, że no przynajmniej miał ambicje być bokserem, albo też potrafił lub też nie potrafił. To jest pytanie, czy jest to mit, czy prawda.
Czy potrafił się bronić, a przecież tak naprawdę bohater Złego prawdopodobnie jest bokserem i dzięki swoim umiejętnościom karze tych, których karać w tej książce wypada, mówiąc krótko. Natomiast te reminiscencje tego prywatnego życia Tyrmanda są tu dosyć jasno pokazane. No i tą bokserską nowelkę jako ilustrację Złego i tego, co tam się dzieje w tej książce, myślę, także warto przynajmniej przypomnieć, bo ten film z udziałem Leopolda Tyrmanda zresztą został dosyć wyraźnie tu również wyróżniony. To film, który moim zdaniem w polskiej kinematografii może nie zajmuje wielkiego miejsca i znaczącego, ale jednak w biografii Tyrmanda moim zdaniem zdecydowanie tak. Tyrmand napisał kilka scenariuszy, ale z różnych względów one nie zostały nigdy zrealizowane. Ale miał ambicje wejścia w to środowisko i stać się filmowcem. Ale jak wiemy z jego biografii, bardzo szybko ta przepaść dzieląca go od ówczesnych priorytetów rządzących w naszym kraju spowodowała, że właściwie każda jego działalność literacka była tłumiona niemal w zarodku. Sama akcja filmu odbyła się w Darłowie. I dzięki temu Darłowo w ogóle stało się taką tyrmandowską oazą. W Darłowie istnieje ławeczka Leopolda Tyrmanda. W Darłowie pozostało wiele pamiątek. Sam film także odwołuje się do tej miejscowości, a na ławeczce zobaczą Państwo również wykonaną z brązu książkę z tytułem pierwowzoru literackiego tego filmu, czyli Siedem dalekich rejsów. Warto przeczytać i warto zobaczyć film, jeśli Państwo jeszcze go nie widzieli. A skoro tak, to zbliżając się do końca, skoro tyle tych jazzowych wątków, które pojawiają się tam jakoś podskórnie, a to z prawa, a to z lewa w biografii Tyrmanda, no to warto wspomnieć również o tym, że Tyrmand w 1957 roku wydał także pierwszą podręcznikową, powiedziałbym, książkę dotyczącą muzyki jazzowej. To jest to pierwsze słynne wydanie z 1957 roku. Nikt wcześniej w Polsce nie pisał o jazzie w taki sposób, jak zrobił to Tyrmand. Co prawda mieliśmy autorów typu Jerzy Waldorf na przykład, który pisywał o jazzie, a właściwie wspominał o jazzie, zaznaczał, odnotowywał w ogóle takie zjawisko, ale nikt nie potraktował jazzu w Polsce, mówię o światowym jazzie, o historii jazzu, o sięganiu do korzeni muzyki jazzowej, tak jak Tyrmand. Tyle w wielkim skrócie tego, co dzisiaj warto powiedzieć o Tyrmandzie. To jest potężna biografia, ważna biografia, ale również i postać, która Z dekady na dekadę pojawia się w bardzo różnych odcieniach, jak powiedziałem, również tych krytycznych, kiedy dzisiaj z perspektywy półwiecza spoglądamy na jego biografię i zasługi, które nie do końca moim zdaniem dziś właściwie są oceniane, a czasami również chyba oceniane trochę na wyrost. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że wniosłem do Państwa wiedzy o Tyrmandzie odrobinę nowinek, bo takie było moje pierwotne zamierzenie.